5 w TTV.
Sponsorem programu jest mBank.
Sponsorem programu jest producent mleka następnego dla niemowląt Bebilon 2.
Na program zaprasza sponsor PZU, oficjalny ubezpieczyciel 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Sponsorem programu jest właściciel sklepów Biedronka, dystrybutor oficjalnych produktów 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Dzień dobry, Jurek Owsiak, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy oraz
Bartosz Chodor-Chodorowski, siemanko.
także Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Mam nadzieję, że wszyscy mamy się dobrze. Moi drodzy, możecie nas wspierać już nawet teraz, dzwoniąc pod numer telefonu 75565, wysyłając SMS o treści serce do 14 lutego, także aukcje WOŚP, o których cały czas mówimy, eskarbonki, skarbony wirtualne do 26 stycznia, także w Warszawie wszyscy już znają tradycję z finałówką, smaczna, pyszna do 31 stycznia, ale wszystkie opcje na...
Na wspieraj WOSP.org.pl, tam znajdziecie wszystkie formy wsparcia, ale wspierać nas możecie tak naprawdę w wielu zakątkach świata, nie tylko w taki sposób, ale także grając, bo sztaby rozpierzchły się dosłownie wszędzie. I są między innymi wy, Belgii, Wielkiej Brytanii, Stanach Zjednoczonych, Irlandii, Niemczech, Holandii, Francji, Indonezji, Austrii i Cyprze.
No właśnie, szybko mów. Gramy w Hiszpanii, w Szwecji, w Szwajcarii, w Chorwacji, Norwegii, w Japonii, w Luksemburgu, w Kanadzie, Australii, w Serbii i w Tajlandii.
A także Portugalia, Malta, Indie, Polska Stacja Arktyczna imienia Arctowskiego, Polska Stacja Polarna Hornsund i dużo, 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 dużo pięknych miejsc w Polsce, które będą grały razem z nami 25 stycznia.
Chodor, ty tego nie pamiętasz, ale ja pamiętam bardzo dobrze ten biały samochód 127P.
Nie pamiętam.
Tylko, moi drodzy, tych egzemplarzy było 2700 w Polsce. Rzadkość, absolutna rzadkość trafiła do nas. Ten model trafił pięknie wyremontowany, pięknie wyglądający. Można powiedzieć śmiało, że takie samochody budowały polską motoryzację i zbudowały także nas, podróżników. Licytujemy także na naszych stronach internetowych, czyli licytację także tego białego, pysznego samochodu.
Tak, czyli na portalu Allegro, ale on też zawsze mówi, że te samochody pachną. I ja myślę, że on pachnie.
Zamknij.
Pachnie.
Zamyka się, czyli ten charakterystyczny trzask z naszych parkingów. Uwaga, biegi, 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 powiedz, bo także biegamy wirtualnie w różnych zakątkach świata.
Biegamy wirtualnie m.in. w Boliwii, Brazylii, Burkina Faso, w Czechach, Hiszpanii, Holandii, Islandii, Niemczech, Stanach Zjednoczonych, Szwajcarii, Szwecji, Ukrainie i Wielkiej Brytanii.
Każdy, kto będzie biegł razem z nami analogowo, PG Narodowy, już ruszamy w sobotę o godzinie 12, otrzyma tak piękny medal w naszej pomarańczowej koszulce. Moi drodzy, biegajcie Rodzinnie, biegajcie ze swoimi przyjaciółmi, ze swoimi zwierzętami. Idziemy, nie używam żadnych elektryków, po prostu robimy to dla zdrowia, czyli w zdrowym ciele, zdrowy duch.
Zdrowy duch.
Moje okulary także można licytować. Ile ich mamy?
Można, jest ich 150 i są naprawdę niezwykłe, a my widzimy się jutro, Jurek, bo mamy 5 sekund do pożegnania, czyli widzimy się w TVN, TVN24 i TTV.
Widzimy się jutro, miejcie się dobrze, gorąca herbata jutro i także spędzicie ten czas razem z nami. Cześć, siema.
Sponsorem programu był właściciel sklepów Biedronka, dystrybutor oficjalnych produktów 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Na program zaprosił sponsor PZU, oficjalny ubezpieczyciel 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Sponsorem programu był producent mleka następnego dla niemowląt Bebilon 2.
Sponsorem programu był mBank.
Wreszcie.